K-Child. Chcę zacząć nagrywać na YouTubie, żeby być popularnym.
Oh, yeah.
Nie no, żartuję. To jest mój wstępny filmik do mojego kanału. <laughs> Dlaczego cały czas się śmieję? Ogólnie to miałem już kiedyś filmik wstępny do kanału, <laughs> ale wszyscy się z niego śmiali, więc go usunąłem. A teraz będzie taka super edycja, jak kurde, jak Antonio Garza. Więc zobaczymy, co będę nagrywał. Super będzie. Ja pierdzielę. Więc no. Do zobaczenia.
Ooh, oh, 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 yeah. Hey, oh, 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 yeah. Oh, yeah.